W takim razie. Ojej.
Tutaj tak postawimy, nie będziemy ryzykować.
Robię wszystko.
Wódka nie ma.
Proszę Państwa, chciałabym w imieniu wszystkich wychowawców klas pierwszych i bohaterów dzisiejszego dnia powitać bardzo serdecznie Panią Dyrektor, jedną i drugą. Życzymy udanej zabawy.
Chciał uciekać Grzesio mały, ale Konrad, człek bywały, wytłumaczył mu kolego, ślubowanie to jest całkiem coś innego. O! Musisz przyrzec, że bez przerwy będziesz dbał o partnerwy, będziesz uczył się starannie, zachowywał nienagannie. Gdy umowa taka stanie, to jest właśnie, to jest właśnie ślubowanie. O! Grzesio wydał kilka jęków, potem już się pozbył lęków i ślubował uroczyście, nos wytarłszy, nos wytarłszy zamaszyście. O!
Że gdy do szkoły przychodzą pierwszaki, starsi uczniowie witają was, chętnie zapraszają do swoich klas. Życzymy wam, aby przez rok cały wszystkie kłopoty was omijały. Niech każdy z was zbiera liczne pochwały. A gdyby kłopoty nękały was, biegnijcie prędziutko do starszych klas.
W ten oto sposób rozpoczęliśmy uroczystość, podczas której dzieci z klas pierwszych zostaną pasowane na uczniów. Szczególnie uroczyście witamy dobrą wróżkę. Brawa dla dobrej wróżki. Naprawdę? Hmm. Niestety, proszę Państwa, okazało się, że do sekretariatu wpadła zła wróżka i niestety będziemy musieli odwołać uroczystość. Jest złą wróżką, dlatego że nie została zaproszona. Będziemy musieli niestety przełożyć uroczystość. Powiedziała ta zła wróżka: hokus pokus, wielkie szumy, wnet odbiorę wam rozumy. W tej sytuacji, no, rzeczywiście pozostaje przełożyć ślubowanie na inny termin. Mhm. Dobra wróżka ma jakieś rozwiązanie. Dziękuję bardzo i oddaję jej mikrofon.
Kochane dzieci, nie martwcie się. Pamiętajcie, że dobro zawsze pokona zło. Wiem, jak was odczarować. Musicie wybrać się do czterech krain, a z każdej podróży musicie mi coś przynieść. A wtedy będę mogła was odczarować. Nie boicie się? Zgadzacie się? Tak! Życzę wam szczęścia.